Kochani, zanim obejrzycie filmik, muszę podzielić się z, z Wami wiadomością, bo to przyszło nagle. E, chciałabym Wam powiedzieć, że przy zakupie Thermomixa do końca miesiąca macie nakładkę krojącą, szatkującą, jak zwał, gratis jako prezent. Także e, jak macie ochotę, dzwońcie, piszcie. E, ja wiem, że to jest temat taki bardzo e, wrażliwy, drażliwy i w ogóle, ale ja Was za to przepraszam. Dla tych, co chcą kupić, niestety jest chwilowo jeszcze niedostępna. Dla tych, co chcą dostać ją za darmo, kupujcie Thermomix, dostaniecie szatkownicę. E, numery telefonów macie. Zapraszam, a teraz zapraszam Was na ten prawidłowy filmik. Dzień dobry kochani, Paulita w kuchni Wita. Słuchajcie, podjęłam wyzwanie i nagrywam dla Was ciasto. E, podobno jest e, ciężko je zrobić. E, fakt faktem, że jak patrzę, to jest trochę tych kroków, bo ponad siedemdziesiąt, ale to nie są jakieś tam skomplikowane, tylko y, coś tam wyczytam, że masa źle wychodzi. Zobaczymy, robimy, e, uda się albo nie, będziemy próbować. I to jest ciasto słonecznikowiec. E, stopień trudności średni, czas przygotowania czterdzieści minut, całkowity ile? dziewięć godzin, słuchajcie, no bo wiadomo, no musi się schłodzić. Eee, I liczba porcji dwadzieścia. No to co, rozpoczynamy. Zaczniemy od tego, że rozgrzewamy piekarnik sto siedemdziesiąt stopni, góra, dół, nie termoobieg. I tutaj takie pierwsze kroki to jest karmelizowanie, e, nie, przygotujemy słonecznik do tego, żeby się nam skarmelizował. Przygotowujemy blachę najpierw trzydzieści na dwadzieścia cztery na sześć, wyłożyć papierem. Pamiętajcie, jak sobie zmoczycie papier, to fajnie wtedy on się układa. No i tak, do naczynia dajemy sześćdziesiąt gramów masła pokrojonego na kawałki. I do tego słonecznik nasz. I mleko, i cukier. I to chyba na początek tyle. Dobra, jest. sto gramów cukru. No bo musi być karmel, to jest słodki. Łohoho, u mnie nawet sto osiemnaście. Do tego czterdzieści gramów mleka. No co to dzisiaj? Wszystko jest ponadto. <laughs> Mam troszkę większą blachę, więc wcale to nie będzie przeszkadzało. No i teraz tu dajemy... A nie, dobra, zostawiamy to. Zamiast miarki dajemy koszyczek. I rozpuszcza nam się to masło. pięć minut, sto stopni, obroty jeden. Także widzimy się, jak się rozpuści masło. No i dobra, masło się rozpuściło. Ja tu kolejne składniki już szykuję na dalszy ciąg ciasta, ale to trochę jeszcze potrwa, dlatego że wsypujemy trzysta gramów słonecznika łuskanego.
Do naszego naczynia. I znowu zakładamy pokrywę zamiast miarki koszyczek. I teraz co? dziewięć minut Varoma, obroty, tak zwane kopystkowe odparowywanie. Widzimy się za dziewięć minut. No i tutaj nam się kroki zrobiły. Przekładamy teraz ten nasz słonecznik z tym naszym masłem i cukrem na blachę. Już Wam pokazuję, co to wyszło. No taka, o, a jeszcze yy, wyszła taka masa słonecznikowa. I właśnie to musimy teraz przełożyć na naszą blaszkę i będziemy to prażyć w piekarniku, bo to musi być karmelizowany, ale pachnie ładnie, powiem Wam, taki karmel. Słonecznika na razie nie czuć, tylko na razie czuć właśnie tak jakby karmel, tak? No bo ten cukier z masłem. Dobra, naczynie musimy umyć. I teraz tak, to y, rozprowadzamy na całej blaszce. E, pieczemy między czternaście a szesnaście minut, sto siedemdziesiąt stopni lub do momentu, kiedy słonecznik nabierze brąz-, złoto-brązowego koloru. W międzyczasie musimy to przemieszać. No i tak, ja lecę z tym do piekarnika, myję naczynie miksujące, no i działamy dalej. Kochani, y, ten słonecznik nam się już uprażył, ale oni nam każą go wyciągnąć i zostawić do ostudzenia całkowitego, więc ja go wyciągnęłam. On się studzi. E, później musimy go jeszcze skruszyć, ale e, po co czekać, bo on musi się wystudzić, żeby go skruszyć. Więc ja już sobie, on się studzi, a ja w międzyczasie robię już sobie ciasto. Wrócimy do tych kroków. E, robimy ciasto. Zakładamy motylek. Bo tak, tu piekarnik się nam grzeje, tu nam się studzi, więc y, tak naprawdę musimy jakoś to ogarnąć, bo później ciasto też nam się będzie musiało wystudzić. Do naczynia dajemy osiem e, jaj całych i sto osiemdziesiąt gramów cukru. I to będziemy ubijać. No, syp się, syp się, syp się, syp. Dobra. No i zakładamy miarkę z pokrywą i ubijamy jaja. sześć minut, trzydzieści siedem stopni, obroty cztery. To nam się studzi, to nam się ubija. I lecimy dalej z tym naszym ciastem. Znowu sześć minut, tym razem bez temperatury, obroty cztery, czyli ubijanie. To taki biszkopt się robi. Lecimy, lecimy, kochani, dalej. Pijana się ubiła pięknie, białko takie kogiel-mogiel tak zwany, na cieplutko. E, no i co, przerabiamy to na ciasto teraz. Dajemy sto dziewięćdziesiąt gramów mąki i to rozsypujemy wokoło motylka, żeby to nam się dobrze rozmieszało. Czy ja tyle będę miała? Patrzcie, idealnie, normalnie idealnie. Do tego kakao naturalne czterdzieści gramów, niesłodzone. No, piesek już zaczyna tu wariować.
E, no kakao będzie troszeczkę mniej, ale to nic. trzydzieści sześć, ono jest mocne, więc łyżeczka proszku do pieczenia. O, jeszcze się rozsypało. Rozsypało się kakao. Widzicie, nawet można sobie porymować przy gotowaniu. O. Szczypta soli, nie bójcie się dodawać soli, dlatego że to podkreśla smak słodkiego. czterdzieści gramów oleju. I musimy to wymieszać jeszcze krótko i będziemy zaraz to piekli. pięć sekund, obroty trzy. Tu już trzeba sprzątać. Przelewamy to do foremki. Zdjąć motylek. O. No ciasto się nie za bardzo wymieszało, to już od razu mówię, dlatego trzeba zdjąć motylek, wymieszać kopystką. Tylko teraz jak ten motylek mm-hmm, zdjąć? O, dobra. Widzicie, ile zostało i jest niewymieszane ciasto. Także tak, trzeba wymieszać delikatnie kopystką, wylać na blaszkę i pieczemy e, koło, około trzydziestu pięciu minut. W tej temperaturze sto siedemdziesiąt stopni, albo sprawdźcie patyczek, tak? Jeśli patyczek będzie już suchy, wyciągamy i studzimy. Kochani, ciasto upieczone, e, słonecznik zrobiony, sztywny, trzeba to rozdrobnić, więc teraz tak. E, ja tu w międzyczasie oczywiście cukier puder robiłam. Pamiętajcie, wchodzimy w szczegóły, żeby sobie wrócić do tego kroku, gdzie jest rozdrabnianie tego słonecznika. E, dobra, czyli tu. Dajemy połamany, skarmelizowany słonecznik. On w ogóle jest bardzo dobry w smaku, chciałam wam powiedzieć. Bo już przecież próby były. I to musimy, e, no, rozdrobnić, nie? Żeby potem dodać do masy i zostawić część do posypania naszego ciasta. Dobra. Tu będzie się rozdrabniać, ja idę sobie umyć ręce, bo jednak trochę to się klei. E, I tu mamy ile? pięć sekund, obroty cztery, więc będzie na pewno głośno. I zaraz do Was wracam. No i jest zrobione. To sobie przekładam e, do drugiego naczynia, odsypuję, odstawiam. Jeżeli stwierdzicie, że są za duże kawałki, można zwiększyć czas jeszcze, albo dodać jeszcze trochę. Ja myślę, że ja tak zostawię. E, I tutaj muszę znowu umyć to naczynie, ale ja zanim będę myła to naczynie, to ja już sobie użyję drugiego, dlatego że już będę ubijała śmietanę. Dobra, to na razie odstawiam. I widzicie, zgubił się e, zatyczka. Muszę poszukać w zmywarce, bo najczęściej wypadają. I jest z tym trochę problem. Dobra. Lecimy dalej. Teraz tak, zakładamy motylek.
Aha, tu jest osiem jaj, dobra. To znowu dajemy szczegóły przepisu, bo my już mamy ciasto zrobione. Teraz będziemy już robili tylko krem, czyli na krok siódmy. Zakładamy motylek i tutaj dajemy dwieście gramów śmietany kremówki trzydziestoprocentowej. Ja akurat tu się przytrzymam, e, będę się starała trzymać proporcji. Dobra. dwieście gramów serka mascarpone schłodzonego, podzielonego na kawałki. Widzicie, tak to jest, jak się człowiek śpieszy i chce szybko wszystko zrobić, a tu się nie da. Dobra, dwieście. Dobra, tu jest dwieście pięćdziesiąt może być. E, dziesięć gramów cukru pudru. No, krzywo stoi mi Thermomix i już widzę, że waga wariuje, tak? Bo wystarczy, że kabelek. dziesięć gramów, to jest dwadzieścia. Jedna łyżeczka cukru wanilinowego. Nie, dwie łyżeczki wanilinowego i jedna waniliowego. Dobra. I ubijamy. Zakładamy miarkę z pokrywą i słuchajcie, to ubijamy. Możecie tu sobie zobaczyć filmik, jak to się ubija. E, ważne, żeby była odpowiednia konsystencja. Ile czasu nie wiadomo, bo to różnie bywa. Więc ubijamy. Na e, czasu nie ustawiam. Ustawiam obroty trzy i czekam, aż będzie ubita śmietana. No i kochani, jedną śmietanę mam już ubitą. Zobaczcie, ubiła się ta śmietana z mascarpone. Oni nam każą przełożyć to... Minuta dwadzieścia mi to zajęło. Przełożyć do innego naczynia, więc ja sobie zostawiam w tym, e, w tym naczyniu, no bo mam takie możliwości, tak? Wyjmuję tylko motylek, patrzcie. I przekładam go do drugiego naczynia, bo zaraz będziemy to wykorzystywać i będziemy ubijać w ogóle dalej, tak? Mm, pychota. Motylek. Znowu dajemy dwieście gramów śmietany. To już muszę użyć drugiej. E, aha, w międzyczasie, jak już to sobie ubijacie, to proponuję Wam zaparzyć sobie kawę. dwieście pięćdziesiąt gramów kawy espresso, czyli czarnej. E, tutaj dajemy trzysta gramów serka tego mascarpone, pokrojonego na kawałki. Bo tu będzie się działo, moi drodzy. Tu będzie się działo w tej masie. Tamto to jest tylko taka zwykła, taki krem, bita śmietana z, znaczy bita. Śmietana z serkiem mascarpone, a tu będziemy dodawać różne różności. Mm. Masa kajmakowa. Jejku, gdzie jest masa kajmakowa? Dobra, muszę lecieć po masę kajmakową, bo sobie odstawiłam. Dobra, masa kajmakowa namierzona. Wiem, że ta nie jest jakaś najlepsza, ale coś ostatnio ciężko w ogóle znaleźć. Dodajemy trzysta gramów masy kajmakowej. Eee, takiej najzwyklejszej, a ja mam krówkową, więc będzie trochę inna.
Krówkowa też jest dobra, taka. No to, to taka prawie jest, no dobra, już przedobrzyłam. E, no i zakładamy miarkę z pokrywą i słuchajcie, ubijamy te nasze składniki. E, znowu, nie wiadomo ile, e, bynajmniej e, nie ma tu ustawionego czasu, bo mówię, wszystko zależy od śmietany, od serka i tak dalej. Na pewno są obroty trzy i musicie tu patrzeć na konsystencję, żeby wam się nie zrobiło masło, tak? Także ja będę tu stała i obserwowała. Słuchajcie, tak jak mówiłam, trzeba w międzyczasie, jak te masy y, się robią, y, zrobić kawę, tak? Kawę, dwieście pięćdziesiąt kawy, przekroić biszkopt na połowę. E, jeżeli macie biszkopt, przekrajamy, ja tu muszę stać i pilnować, więc ja w międzyczasie sobie to zrobię. Kiedyś prosiliście, żeby pokazać, jak się kroi biszkopt. No to nie jest wcale trudne, chyba że wam urośnie bardzo mały albo bardzo duży, to kroimy wtedy na trzy, e, na trzy kawałki, ale tutaj akurat jest taki. Muszę tu zaglądać, bo już się zaczyna dziać. Dobra. I teraz taka wskazówka, bo ja to wrócę z powrotem na moją blaszkę. Słuchajcie, ten dół jest jeszcze bardziej równiejszy niż góra, także odwracamy ciasto i przekładamy, aczkolwiek tu też będzie jeszcze trochę masy, to nie będzie widać tych naszych nierówności. No dobra, czekam aż się ubija. A, i w międzyczasie sobie ten dół muszę nasączyć połową kawy, tak? No i kochani, ubiłam tu, to nie jest tak samo sztywne jak ta, jak ta masa, sama śmietana, ale jest, zobaczcie, jako krem jest super. E, to oczywiście jeszcze jak damy do lodówki, bo to musi poleżeć to ciasto w lodówce, będzie fajne. Także nie przejmujcie się, że to nie jest aż takie gęste. Zdejmujemy motylek, dodajemy, a muszę wrócić. E, dodajemy sto osiemdziesiąt gramów rozdrobnionego słonecznika, tego naszego karmelowego. O, bo widzicie, tak to jest, jak człowiek śpieszy. Tu jeszcze dzieciątko mi zachorowało i po prostu emocje biorą górę. Dobra, to wymieszamy kopystką. No i teraz tak, e, tutaj mamy właśnie postawić kubek, odważyć dwieście pięćdziesiąt gramów kawy e, i czekać, aż ona wystygnie, więc to powinno być tak naprawdę zrobione trochę wcześniej. E, biszkopt e, przekroić na połowę, nasączyć kawą. I teraz, jak już mamy nasączony, nakładamy krem kajmakowy ze słonecznikiem, czyli wylewamy tą naszą masę, ten słonecznik, kajmak. Powiem Wam, że wygląda to przepięknie. A oczywiście smakuje też, bo już zdążyłam spróbować. Musimy to rozsmarować na tym naszym jednym blacie. E, I co? Ja sobie rozsmaruję i zaraz do Was wrócę i powiem Wam, co dalej. No i kochani, tak to wygląda. Pamiętajcie, pod spodem jest biszkopt, na górze masa. Teraz dajemy następny biszkopt. Znowu musimy to nasączyć, o, yy, naszą kawą.
Ja już tak leję, bo mówię, tu się dzieje, cały czas się dzieje, ale równomiernie, żeby to było po całości. I teraz nakładamy naszą bitą śmietanę, czy znaczy bitą, może nie bitą, ale tą śmietanę ubitą z cukrem, pudrem i serkiem mascarpone. Znowu musimy to wyrównać i już za chwilę Wam powiem ostatni krok, do lodówki będziemy jeść. I teraz ostatni krok naszej pracy, czyli posypujemy tą pozostałą częścią naszego skarmelizowanego słonecznika i chowamy do lodówki, słuchajcie, no niestety na minimum sześć godzin. Także będziemy kosztować, próbować, jak się to troszkę wszystko ochłodzi, ostudzi i przejdzie smakami. No to do zobaczenia. Kochani, ciasto gotowe. Powiem Wam, że z trudem w ogóle uchowałam je w lodówce, bo wszyscy chcieli już je jeść na świeżo, bez czekania, aż to się schłodzi, bo normalnie wygląda i, yy, i zachęcająco i w ogóle ten zapach, no to próba. Ja jestem po prostu, już się nie mogę doczekać. Hmm. Nic więcej Wam nie powiem, bo to jest tak pyszne, że życzę Wam po prostu miłego dnia i zapraszam na następny filmik. Kochani, róbcie to ciasto, jest rewelacja, jest w smaku jest po prostu, no po prostu rewelacja. I jest wilgotny biszkopt nasączony tą kawą i nie jest takie słodkie. No rewelacja, rewelacja, rewelacja. Pozdrawiam, smacznego, kuszę!